Dla wielbicieli dawnej poezji i muzyki Włochy to kierunek właściwie obowiązkowy, jeśli nie w sensie geograficznym, to przynajmniej jako źródło najprzedniejszych kulturalnych smaków. Chcąc je legionowianom przybliżyć, ludzie z MOK-u pokusili się we wrześniu o imprezę Drogi do Rzymu, której zakres tematyczny dorównywał długości włoskiego buta. Inna sprawa, że mniej było w tym planowania, a więcej organizacyjnego spontanu.
Miał być koncert sam sauté muzyki barokowej włoskiej, ale stwierdziliśmy w MOK-u, że należałoby to rozszerzyć, żeby pokazać generalnie kulturę włoską szerzej, niekoniecznie barokową. Dlatego firmy Felliniego.
Wraz z fachowym komentarzem pod szyldem Ironia i nostalgia poczęstowano ratuszową publiczność dwoma klasykami. Jeżeli ktoś wcześniej ich nie widział, Satyrikon i Amaraccord mógł teraz obejrzeć na dużym ekranie, a w przerwie nasycić oczy wystawą edukacyjną zatytułowaną Malarskie arcydzieła włoskiego baroku.
Natomiast jeszcze brakowało mi w tej części muzycznej kawałka poezji, bo jak pokazujemy film i muzykę, no to poezja na scenie byłaby dobra, zwłaszcza renesansowa. Stąd pomysł z Petrarką. Więc będą cztery sonety Petrarki, w tym ostatni śpiewany. Błogosławiony niechaj ów dzień będzie, czas, miejsce, chwila, miesiąc i rok cały. Gdy mnie poraził na zawsze i wszędzie blask dwojga oczu, które mnie spętały.
Tego wieczoru średniowieczna poezja, jakkolwiek wyjątkowa, była tylko wisienką na muzycznym torcie. Ów skrzący się od pięknych nut wypiek przygotowała młoda jeszcze wiekiem Legionowska Orkiestra Barokowa pod dyrekcją Michała Junga.
Koncert miał zaprezentować spuściznę twórców przełomu renesansu i baroku włoskiego. Tych, którzy no, kształtowali później postrzeganie tej muzyki, tak? Jak, jak Cazzati, jak Luzzasco Luzzaschi, jak mm, późniejsi kompozytorzy, jak Pietro Torri, którzy ukształtowali ten, ten dojrzały barok, który znamy, Vivaldiego, Händla, to, to wszystko ludzie, którzy studiowali właśnie we Włoszech, którzy chłonęli tą kulturę i dzięki temu no, ta kultura później rozprzestrzeniała się dalej. Zaprezentujemy jeden z najbardziej znanych utworów Adama Jarzębskiego, Kromatikę, człowieka, który studiował we Włoszech. No i przeniósł, przeniósł ten idiom muzyki włoskiej do, do Rzeczypospolitej. Zaprezentujemy też kilka utworów Georga Friedricha Händla, który spędził we Włoszech kilka lat, tam przyjął ten um, styl operowy, później przeniósł go do, do Anglii, także rola Włoch w, w kształtowaniu muzyki jest w zasadzie nie do przecenienia. I właśnie to chcieliśmy pokazać na, na tym koncercie.
Zespół się cały czas kształtuje, także dochodzą nowe osoby. Myśmy zaczynali od kilku, teraz już e, gramy w, w siedem osób, także gramy poza Legionowem, e, zapraszamy artystów z zewnątrz, tak jak na przykład teraz wystąpi Ayako Ono, śpiewaczka z, z Japonii. Staramy się cały czas poszerzać nasze możliwości repertuarowe przez zakup nowych instrumentów. Tak, tutaj impulsem był zakup klawesynu sfinansowany przez, przez Urząd Miasta Legionowo. Pojawiła się szałamaja barokowa, zakupiliśmy pozytyw i, i to cały czas się rozrasta, ta idea. Sama inicjatywa powołania takiego zespołu miała na celu przybliżenie właśnie tej pięknej muzyki barokowej, renesansowej, muzyki dawniejszej niż, niż to ma miejsce zwykle na koncertach legionowskiej publiczności. Od tego się zaczęło, a, a później siłą pędu, prawda, już e, gramy kolejny koncert, to będzie ósmy e, i, i cały czas e, no, nabieramy dalej siły i mocy, żeby prezentować się lepiej i, i w trochę szerszym zakresie i geograficznym, i repertuarowym.
Jeśli owej mocy muzycy będą mieli pod dostatkiem, publiczności, nie tylko legionowskiej, jej owoce z pewnością przypadną do gustu.